Dzień dobry, witam uczniów w dniu 1 kwietnia i nie jest to wcale prima aprilis, to co chcę Wam opowiedzieć. Historia ta zdarzyła się bardzo dawno temu, opisana jest w Starym Testamencie, a dzisiaj czytana jest w kościołach jako pierwsze czytanie. Był sobie król Nabuchodonozor. Ten król Nabuchodonozor zbudował piękny złoty posąg i kazał wszystkim, wszystkim ludziom kłaniać się przed tym posągiem. Wtedy, kiedy zatrąbią trąby, zagrają flety, wszelkie instrumenty będą grały, to na ten znak wszyscy się mają kłaniać złotemu posągowi. I wszyscy się kłaniali. Ale nie kłaniało się trzech bardzo dobrych ludzi, zarządców. Meszak, Szadrak i Abed-Nego. Oni byli Żydami, byli tutaj w niewoli, ale sprawowali ważne funkcje. I oni nie kłaniali się temu posągowi. Ludzie zazdrośni powiedzieli królowi Nabuchodonozorowi, że Meszak, Szadrak i Abed-Nego się nie kłaniają jego złotemu posągowi. Król zawołał ich, przyszli, mówi król, macie ostatnią szansę, możecie pokłonić się, zaraz zagrzmią flety. Nie pokłonimy, on mówi, ale prawo mówi, że jeżeli się nie pokłonicie temu złotemu posągowi, był wielki ten posąg, to zostaniecie wrzuceni do rozpalonego pieca. Oni mimo to postanowili, że się nie będą kłaniać, bo powiedzieli, my będziemy się kłaniać tylko naszemu jedynemu Bogu Najwyższemu. I kłaniali się tylko Bogu, modlili się do prawdziwego Boga. Wtedy Nabuchodonozor skazał ich na spalenie w ognistym piecu. Rozpalono piec i wrzucono tam Szadraka, Meszaka i Abed-Nego. I był król pewien, że się spalili. Lecz kiedy zajrzał do tego pieca, okazało się, że oni chodzą z rękami podniesionymi do góry i wielbią Boga. Król tak się zdziwił, że postanowił wypytać o ich Boga i od tego czasu wielbił król tylko tego Boga. Już nie kazał się kłaniać złotemu posągowi, tylko Bogu jedynemu, którego wyznawali Szadrak, Meszak i Abed-Nego. Do tego filmiku będzie dopięta piosenka Arki Noego, która ma na tytuł jak?
Nie cykali się.
Nie cykali się, to mi moja córka podpowiada. Nie cykali się. Bardzo proszę, abyście dzisiaj obejrzeli tą piosenkę, potańczyli przy niej i znaleźli tam imię tego króla, który wydał taki rozkaz i który się nawrócił, kiedy zobaczył cud z pieca. Do usłyszenia.